Witajcie kochani. Dziś parę wskazówek na temat rozciągania, stretchingu. Często widzę na siłowni, jak się rozciągacie i troszeczkę nieumiejętnie to robicie. Chciałam Wam przekazać parę wskazówek, jak prawidłowo, jak dobrze to robić, żeby zadziałało. Część z Was też się nie rozciąga. Myślicie sobie, że tylko wzmacnianie jest ważne. Oczywiście, że jest ważne, natomiast pamiętajcie, że w naszym ciele zawsze musi być równowaga ze wszystkim. Nasze ciało musi być mocne, stabilne, czyli wzmocnione, jednocześnie mobilne, czyli ruchomość musi być zachowana, ruchomość stawów. Jeżeli mamy skrócone, spięte mięśnie, Twój staw cierpi, potem może zostać uszkodzony, możesz mieć jakąś tam kontuzję, przede wszystkim Twoja postawa ciała się zmienia, tak? Także zawsze dbamy o równowagę, tak jak we wszystkim, złoty środek najlepszy. I teraz uwaga, dobre rady na temat rozciągania. Rozciąganie, rodzajów rozciągania jest dużo, są jest statyczne, aktywne, dynamiczne. Natomiast ja powiem z, mojej, z mojego doświadczenia, z tego, co ja robię i co lubię robić i co mi daje efekty, a Ty sobie tam zobaczysz, jak u Ciebie. Pamiętajcie, że trzeba być oczywiście wytrwałym jak ze wszystkim, tak? Po pierwsze, to nie ma boleć. Ja sobie na przykład już sobie usiądę w takiej pozycji rozciągającej, przy okazji będę się rozciągać, będę pokazywać. Rozciąganie nie ma boleć, to ma być nawet powiedziałabym przyjemne. My najczęściej oczywiście chcemy szybko, wszystko łatwo, żeby już zadziałało. No niestety, musimy być cierpliwi. Natomiast e, gdy to Cię boli, gdy rozciąganie jest za mocne, to nie dość, że nie wytrzymujesz w tym długo, w tej pozycji danej. Dwa, reakcja obronna naszego ciała jest taka, że dba o swoje mięśnie, żeby się nie zerwały. I Twój organizm, Twoje ciało prawidłowo, pięknie zadziała, jeszcze bardziej je skróci, zepnie. Także po pierwsze to grozi kontuzją, po drugie nic Ci to nie daje, masz wręcz efekt przeciwny, tak? Czyli robimy, ja sobie na przykład teraz siadłam, mam proste nogi, sobie już próbuję, nie? Rozciągam sobie wnętrze ud, lekko tyły. Robimy to delikatnie. Ważnym jest, żeby wytrwać w pozycji dłużej, a nie szybko na maksa i krótko. Minimum dwie trzy minuty w pozycji, chociaż ja zawsze mówię o takim y, temacie, że sobie trwam w pozycji dosyć dłuższą chwilę. Im dłużej, tym lepiej, ale to jest przyjemne, takie dosyć miłe, czuję fajne ciągnięcie. Dwa, robimy to świadomie, tak jak zawsze Was uczę i mówię, każdy trening ma być świadomy, nawet rozciąganie ma być świadome, czyli ja chcę czuć swoje ciało, szukam, gdzie jest więcej napięcia, na przykład robię skłon do przodu, czuję, w tą stronę sobie próbuję, w drugą. To już się oczywiście wiąże z tym, że ja zawsze wszystkim mówię, że wiercimy się w pozycji rozciągającej. Ja lubię się wiercić. Nie trwam w pozycji, tylko przemieszczam się. To jest taki płynny, piękny, delikatny ruch. Po pierwsze, on fajnie wpływa na na nasze tkanki miękkie. Nasze tkanki miękkie w ciele muszą być takie, e, przemieszczać się między sobą, nie być sklejone, czyli bardzo fajnie to wpływa na naszą powięź. Pamiętajcie, że tak naprawdę to powięź jest spięta, nie mięśnie, ale to już temat na inny raz. Czyli ja się ruszam. Nawet jeżeli robię na przykład skłon do jednej nogi, to się wiercę, szukam, ruszam miednicą, skręcam, a może troszkę w tą stronę, a sobie zahaczę rękę. W ten sposób taki delikatny, płynny ruch uważam, że lepiej rozciąga niż trwanie bez ruchu, a jeszcze trwanie bez ruchu bezmyślnie, nie? To to jest następny krok. No i to czucie swojego ciała, czyli szukanie, czuj swoje ciało, to jest najfajniejsze. Nie, że tam ktoś Ci mówi, dobra, rozciągam w tą stronę, robię skłon i koniec. Czuj, może ten skłon nic Ci nie daje, może coś źle zrobiłeś, może inaczej ustaw miednicę, może bardziej wyciągnij ręce, może w drugą stronę daj, a może troszeczkę skręć, nie? Także Wasza wyobraźnia jest tylko yy, tutaj ważna, bo chcemy czuć swoje ciało, chcemy szukać pozycji, gdzie lepiej powyciągam, a może tutaj, ojej, teraz czuję, że bardziej fajnie sobie rozciągam plecy, łopatkę, rękę, nie? Także takie rzeczy. Trzy, trzy, nie wiem już który numer, <laughs> oddech. Znowu nie doceniamy siły oddechu. Oddech jest bardzo, bardzo ważny. Czyli ja sobie trwam na przykład w jakiejś pozycji, głęboko, swobodnie oddycham. Poczujesz, jak właściwie na wydechu ciało będzie pozwalało na więcej. Jeżeli dasz mu czas, dasz mu prawidłowy oddech i nie będziesz robić za mocno. Czyli na przykład jestem w tej pozycji, chcę się wyciągnąć do przodu i robię oddech. Wdech i długi wydech, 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 wydech. Z wydechem chcę dosłownie o milimetr pogłębić ruch, pogłębić rozciąganie. To, to tak będzie samoistnie, że ciało z tym każdym wydechem, takim powolnym, pięknym, będzie samo się rozluźniało i będziesz mógł, mogła zejść niżej, zrobić większy zakres i tak dalej, nie? Czyli jeszcze raz, jestem sobie, trwam, wdech i wydech, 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 wydech. Z wydechem pogłębiam minimalnie ruch. Tak? E, zobaczycie, że działa. Spróbujcie. Czyli jeszcze raz, nie ma boleć, nie robię na siłę. Długo trwam w pozycji, tak ja zawsze mówię minimalne minimum dwie trzy minuty, natomiast im więcej będziesz w danej pozycji, tym szybciej, wiadomo, osiągniesz efekt. To ma być dość miłe, dość przyjemne, nie ma się denerwować. Piękny, głęboki, swobodny oddech. Poczuj, jak z wydechem ciało samo się dostosowuje do pozycji, jak z wydechem się e, coraz bardziej rozluźnia. No i wyobraźnia, czyli te ruchy, szukam, chcę czuć swoje ciało, świadomie podchodzę do rozciągania, tak jak do wszystkiego innego. Spróbujcie, zobaczycie, jak będą świetne efekty. Zapraszam. Pozdrawiam, do widzenia, do zobaczenia w następnym filmiku.